Czy kiedykolwiek czułeś, że ciągle walczysz pod prąd, próbując sprawić, by wszystko w twoim życiu ułożyło się idealnie? Być może doświadczyłeś momentów intensywnej frustracji, czując, że bez względu na to, co robisz, nic nie wydaje się pasować. Ta walka może być znajoma wielu osobom i często wynika z próby nadmiernej kontroli każdego aspektu życia. Ale co, jeśli istniałby sposób na złagodzenie tego ciężaru, na odpuszczenie i pozwolenie wszechświatowi, by przejął stery? Ta koncepcja, często nazywana pozwoleniem wszechświatowi działać, może być transformującym podejściem do bardziej harmonijnego i satysfakcjonującego życia. Jesteś jak unikalne źródło, wyrazisty przejaw uniwersalnej energii, która przenika wszystko. Płynąc z niewyczerpanego źródła życia i witalności, dąży ona do wyrażenia się poprzez ciebie. Wyobraź sobie wszechświat jako ogromny ocean, w którym każda fala reprezentuje nową szansę na wzrost i tworzenie. Jeśli staniesz się kanałem dla tej energii, będziesz w stanie odblokować swój prawdziwy potencjał. Uznaj, że wszelkie blokady w twoim osobistym kanale są stworzone przez ciebie. Wątpliwości, lęki i negatywne myśli działają jak gruz, blokując swobodny przepływ tej boskiej energii. Oczyszczenie tych blokad pozwala wszechświatowi zamanifestować swój nieskończony potencjał poprzez ciebie. Pomyśl o naturalnym ciśnieniu, które napędza fontannę. Woda nie wymusza swojej drogi, płynie naturalnie, napędzana wewnętrzną siłą. Podobnie wszechświat wywiera delikatne, ale uporczywe ciśnienie, zachęcając cię do porzucenia oporu i pozwolenia, by jego energia płynęła swobodnie. Utrzymywanie otwartego, receptywnego umysłu jest kluczowe dla zrozumienia tej zasady. Przyjmij ideę, że nie jesteś oddzielony od tej uniwersalnej energii, ale stanowisz jej integralną część. To połączenie nie jest czymś, co musisz stworzyć. Ono już istnieje. Twoim zadaniem jest jedynie usunięcie przeszkód, które uniemożliwiają tej energii przepływ przez ciebie. Analogię można by przedstawić jako rurociąg, który sprowadza wodę z wysokiej góry. Przepływ wody reprezentuje siłę życiową wszechświata, zawsze gotową, by cię odżywiać i wspierać. Jednak ilość wody, która do ciebie dociera, zależy od przejrzystości i rozmiaru rurociągu. Jeśli jest on zatkany zanieczyszczeniami, przepływ jest ograniczony. Podobnie twoje myśli, emocje i przekonania mogą ułatwiać lub utrudniać przepływ uniwersalnej energii. Aktywnie pracując nad oczyszczeniem umysłu z ograniczających przekonań i negatywnych emocji, pozwalasz sile życiowej dotrzeć do każdego aspektu twojego istnienia. Poprawia to twoje samopoczucie i dostraja cię do obfitej, twórczej energii wszechświata. Opierając się na zrozumieniu, że jesteś integralną częścią uniwersalnego przepływu, następnym krokiem jest oczyszczenie umysłu, aby pozwolić tej wskazówce się zamanifestować.
Jezus podkreślał znaczenie utrzymywania jasnego, niezmąconego umysłu. Rozumiał, że umysł wolny od zamętu, wątpliwości i negatywności staje się doskonałym przewodnikiem dla boskiej energii. Gdy twój umysł jest czysty, pokój przepływa przez ciebie jak rzeka, miłość wypełnia każdy zakątek twojej istoty, a samo życie staje się radosnym wyrazem bezgranicznej kreatywności wszechświata. Aby osiągnąć tę jasność, praktykuj pielęgnowanie pozytywnych myśli i emocji, uwalniając się od wszelkiego mentalnego bałaganu, który blokuje przepływ. Wyobraź sobie swój umysł jako nieskazitelny kanał, zapraszający wszechświat do wlania w twoje życie swojej nieskończonej mądrości i energii. Kiedy uwalniasz wątpliwości, lęki i negatywność, tworzysz przestrzeń dla boskiego przewodnictwa. Postrzegaj siebie jako czyste, otwarte naczynie, gotowe na przyjęcie błogosławieństw wszechświata. Ta mentalna jasność nie pojawia się sama z siebie, wymaga świadomego wysiłku. Angażuj się w codzienne praktyki, które promują pozytywność i spokój. Medytuj, reflektuj i afirmuj swoje połączenie z uniwersalnym przepływem. Możesz przekształcić swój umysł w potężne narzędzie do manifestowania najgłębszych pragnień, konsekwentnie pielęgnując te praktyki. Oczyszczenie umysłu wiąże się również z gotowością do uwolnienia emocjonalnego bagażu, który może cię obciążać. Urazy, żale i nierozwiązane konflikty działają jak osad w twoim mentalnym rurociągu, blokując swobodny przepływ uniwersalnej energii. Przebaczenie zarówno sobie, jak i innym odgrywa w tym procesie kluczową rolę. Kiedy przebaczasz, uwalniasz przeszłość i otwierasz serce na chwilę obecną, w której wszechświat aktywnie działa na twoją korzyść. Przyjmując przebaczenie i odpuszczając negatywność, dostrajasz się do naturalnego przepływu życia, pozwalając wszechświatowi bez wysiłku prowadzić cię ku twojemu najwyższemu dobru. Po ustaleniu, jak ważne jest oczyszczenie umysłu, zagłębmy się w naturalną zasadę przepływu. Wszechświat, niczym rzeka płynąca z góry, podąża ścieżką najmniejszego oporu. Wyobraź sobie ogromną masę wody wysoko w górach, gotową spłynąć i odżywić doliny poniżej. Siła grawitacji symbolizuje naturalny pęd uniwersalnej energii, by przeniknąć twoje życie. Kiedy dostrajasz się do tego bezwysiłkowego przepływu, pozwalasz wszechświatowi prowadzić cię łagodnie i naturalnie. Ten proces nie polega na zmuszaniu czy kontrolowaniu, lecz na pozwalaniu i przyjmowaniu. Zaufaj procesowi i trwaj niezłomnie w swojej wierze, nawet gdy ścieżka wydaje się niepewna. Zastanów się, jak woda płynie przez rurę. Woda nie walczy, by się poruszyć. Podąża swoim naturalnym biegiem, napędzana wewnętrznym ciśnieniem. Podobnie wszechświat wywiera delikatne, ale stałe ciśnienie, zachęcając cię do porzucenia oporu i pozwolenia, by jego energia płynęła swobodnie.
Twoją rolą jest zapewnienie, że twoje mentalne i emocjonalne rurociągi są czyste, pozwalając tej sile życiowej dotrzeć do każdej części twojej istoty. Przyjmij tę naturalną zasadę, pielęgnując postawę otwartości i receptywności. Kiedy usuwasz blokady takie jak wątpliwości, lęki i negatywne przekonania, ułatwiasz płynny przepływ uniwersalnej energii, poprawiając ogólne samopoczucie i dostrajając się do swojego prawdziwego celu. Rozważ transformacyjną moc tej zasady w praktyce. Wyobraź sobie, że jesteś irygatorem, odpowiedzialnym za dostarczanie wody na wyschniętą ziemię. Rozmiar i stan twojego rurociągu decydują o tym, jak skutecznie woda dociera do celu. Podobnie, jasność i otwartość twojego umysłu i serca decydują o tym, jak swobodnie energia wszechświata może przez ciebie przepływać. Regularnie oczyszczając osad negatywnych myśli i emocji, zapewniasz silny i stały strumień siły życiowej. Podobnie jak utrzymanie systemu irygacyjnego, ten ciągły proces wymaga czujności i poświęcenia. Nagrody są jednak ogromne. Życie pełne witalności, obfitości i bezwysiłkowej realizacji twoich pragnień. Mając jasne zrozumienie naturalnego przepływu, kolejnym kluczowym krokiem jest przyjęcie mocy wiary i cierpliwości. Twoja wiara działa jak fundament, na którym wszechświat buduje swoje cuda w twoim życiu. Kiedy codziennie afirmujesz, że jesteś źródłem życia i że żywe wody wszechświata płyną przez ciebie, ustanawiasz potężną intencję. Ta wiara kształtuje twoją rzeczywistość, zamieniając abstrakcyjny potencjał w namacalne doświadczenia. Zaufaj temu procesowi, wiedząc, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść, nawet jeśli rezultaty nie są od razu widoczne. Twoja niezachwiana wiara otwiera drzwi dla wszechświata, by zamanifestował twoje najgłębsze pragnienia. Cierpliwość z kolei jest cnotą, która podtrzymuje twoją wiarę. Wyobraź sobie sadzenie nasiona. Nie wykopujesz go codziennie, by sprawdzić jego postępy. Zamiast tego podlewasz je, zapewniasz niezbędne warunki i ufasz, że wyrośnie. Podobnie kiedy sadzisz nasiona swoich pragnień w żyznej glebie wszechświata, daj im czas na wykiełkowanie i rozkwit. Niecierpliwość może działać jak blokada w twoim rurociągu, zakłócając naturalny przepływ uniwersalnej energii. Kiedy pielęgnujesz cierpliwość, pozwalasz wszechświatowi rozwijać się w jego własnym tempie. Zaufaj procesowi i trwaj niezłomnie w swojej wierze, nawet gdy ścieżka wydaje się niepewna. Twoje codzienne praktyki odgrywają znaczącą rolę we wzmacnianiu twojej wiary i cierpliwości.
Angażuj się w działania, które podnoszą twojego ducha i dostrajają cię do uniwersalnego przepływu. Medytuj, reflektuj i afirmuj swoje intencje z poczuciem radości i oczekiwania. Każdego dnia deklaruj swoje zaangażowanie w życie pełne entuzjazmu, szczęścia i wdzięczności. Świętuj sukcesy innych i pozwól, by ich osiągnięcia cię inspirowały. Pamiętaj, że wszechświat jest obfity i jest w nim więcej niż wystarczająco dla wszystkich. Przyjęcie wiary i cierpliwości toruje drogę do zrozumienia wzajemnej natury wszechświata. Ta zasada jest prosta, ale głęboka. Co dajesz, to otrzymujesz. Myśl o sobie jako o wlocie i wylocie dla energii wszechświata. Tak jak rurociąg musi być otwarty na obu końcach, aby woda mogła swobodnie płynąć, tak ty musisz dawać tak swobodnie, jak otrzymujesz. Praktykowanie hojności, czy to przez akty dobroci, dzielenie się wiedzą, czy oferowanie wsparcia, tworzy dynamiczny przepływ energii. Kiedy dajesz z otwartym sercem, wszechświat odpowiada w ten sam sposób, napełniając twoje życie obfitością i radością. Ciągłe wzbogacanie i spełnienie są wspierane przez tę wymianę. Przebaczenie jest doskonałym przykładem wzajemności. Kiedy przebaczasz, uwalniasz ciężary gniewu i urazy, otwierając serce na uzdrowienie i miłość. Uwalnianie się w ten sposób zaprasza również pozytywną energię do twojego życia. Przebaczenie tworzy próżnię, którą wszechświat chętnie wypełnia pokojem i harmonią. Podobnie, miłość i życzliwość okazywane innym wzmacniają przepływ pozytywnej energii. Każdy akt miłości, który wykonujesz, wysyła fale przez wszechświat, które ostatecznie do ciebie wracają, często w nieoczekiwany i piękny sposób. Ucieleśnianie tych cech dostraja cię do uniwersalnego przepływu, wzbogacając i równoważąc twoje życie. Co więcej, koncepcja dawania wykracza poza materialne posiadanie. Dzielenie się czasem, mądrością i talentami może mieć głęboki wpływ zarówno na ciebie, jak i na otaczających cię ludzi. Kiedy pomagasz innym odnieść sukces, świętujesz ich osiągnięcia i wspierasz ich rozwój, przyczyniasz się do większego, zbiorowego dobrostanu. Praktykowanie bezinteresownego dawania wzmacnia twoją relację z wszechświatem, który rozpoznaje i nagradza twoje wysiłki możliwościami, inspiracją i obfitością. Przyjmij tę wzajemną naturę, aktywnie uczestnicząc w przepływie życia. Pozwól wszechświatowi działać poprzez ciebie, będąc zarówno odbiorcą, jak i przewodnikiem jego nieskończonej energii. Czyniąc to, odkryjesz, że im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz, tworząc harmonijną równowagę, która wzbogaca twoje istnienie i świat wokół ciebie.